Cześć, witajcie w najnowszym odcinku FIFA 20 Road to Glory. Dziś Team of the Tournament, Group Stage. No i w paczkach mamy paru naprawdę srogich kozaków. Mbappe, Messi, Son, Salah, De Bruyne, Mertens, Lewandowski, Ramos, Sterling, Kane, Koulibaly, Ter Stegen. No, dalej to już nieco słabiej, no ale któregokolwiek z tych wymienionych wyżej panów byśmy trafili, byłoby cudownie. No, dlatego oszczędzaliśmy sobie kilka paczek, nie otwieraliśmy ich w czwartek, no i postanowiliśmy otworzyć dopiero po rozpoczęciu promocji. Mamy jeszcze tutaj jedną paczuszkę do wyboru za poziom 27. No i chyba zdecydujemy się na paczkę piłkarzy Premier League Prime, no bo po prostu najwięcej jest graczy z tej ligi w Team of the Group Stage. No a do tego jest jeszcze minimalna, bo minimalna, ale szansa trafienia Informa Van Dijk'a. Zaczynamy od jakichś paczek dwóch rzadkich piłkarzy. To paczuszki tam za wyzwanie, to wielbiciel Premier League. No, Bruma, fantastycznie. Tu oczywiście nie spodziewamy się jakichś wielkich trafów, no ale kto wie, kto wie. No tak, Bruma i Kwerkwelia. Super. Może w drugiej paczce będzie odrobinę chociaż lepiej. No oby. Może jakieś ekraniki. No ekraników nie będzie. No a kto nam wypadnie? Vitolo. No już lepiej, bo chociaż 79, Liga Hiszpańska. Przyda się nam na pewno Hiszpan w jakimś tam SBC, no i duplikat. No więc przejdziemy sobie do megapaczki. Tutaj liczymy już na fajne, wymienne karty. No i co? No i mamy ekrany, ale nie mamy walkoutu. Włochy, bramkarz Piemonte, czyli Buffon. No tak, 83 karty zawsze przydatne, a więc pewnie gdzieś tam przepalimy w jakimś SBC legendę Juventusu. O! I popatrzcie, co się wydarzyło. Trafiliśmy ikonę. <laughs> No, szkoda, że niebieską ikonę, a nie białą, ale co zrobić? Złota paczka rzadkich kart. No, nie jest to najlepsza paczka pod słońcem, no ale może, no ekrany będą, ale niestety bez walkoutu. Portugalia. Prawy pomocnik, zawsze prawy pomocnik, nigdy nie jest to João Cancelo.
Pizzi 84, no mogło być gorzej. Pizziego na pewno też kiedyś wykorzystamy w jakimś SBC, no to już jest karta dość wysoko oceniona. Przyda się, poza tym absolutnie nic interesującego. No i paczka piłkarzy Electrum Prime. Tu już można teoretycznie coś trafić, ale w naszym przypadku chyba się nie uda. Tielemans, no fantastycznie, fantastycznie. To już nawet nie są nasze ulubione oceny 82, tylko 80. No tak, trafiliśmy 84 w poprzedniej paczce, więc teraz musiała gra to uśrednić. Złota paczka piłkarzy Prime. No to już jest dobra paczka i tutaj, no właśnie, wypadałoby trafić chociaż ekrany, ale my ich oczywiście nie trafimy, bo dlaczego byśmy mieli? No ale trafiamy Juana Matę z Manchesteru United, cudownie. No aczkolwiek jest teraz SBC, ważne mecze, gdzie gracze United są potrzebni, więc pewnie nam się przyda. Poza tym, jak widzicie, nic wybitnego. No więc otwórzmy sobie tą paczkę piłkarzy Premier League Prime. No, fajnie by było trafić takiego Salaha, no ale oczywiście, oczywiście, nawet nie będzie ekranów. No i kto będzie? Oto i on, sam Bóg futbolu, Jesse Lingard. No, duplikat i to jest karta niewymienna, no ale na chwilę sobie wyślemy tego naszego bohatera na listę transferową, podmienimy, a tego przepalimy w ważnych meczach. No super paczka, zobaczcie, 3 karty, 80 oceny, a reszta wszystko poniżej. No cudownie, będzie co przepalać. No i na koniec paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Czy tutaj gra nam zrekompensuje te dotychczasowe słabe trafy? No nie zrekompensuje, będzie Lecomte 82. No więc wróciliśmy do naszego stałego poziomu kart. Najczęściej trafiamy właśnie 82, no jest jeszcze Savic, a poza tym Cholewiak, Polak, Rodak. Także fantastycznie. Nie poddajemy się. Owacja na stojąco, nowe SBC. Zrobiliśmy, no bo czemu nie? No i zobaczcie, no. Wykorzystaliśmy sobie głównie złote niewymienne i dwie jakieś tam przypadkowe brązowe karty i dostaniemy za to rzadkiego piłkarza UCL. No ale nie będzie nawet ekranów. Także 82?
A jakże? Herrera. 82 to jest absolutnie nasz pułap, jeżeli chodzi o trafy. No karta nawet grywalna, przyda się pewnie kiedyś tam do czegoś i to nawet jeszcze wymienna. Tu jakieś dwie paczki tam za wyzwania dostaliśmy. Paczka piłkarzy Elektrum tam. Nie liczymy tu na cuda, no ale będą ekrany, a nie będzie walkoutu, więc... No i jeszcze Hiszpania. Ekrany z Hiszpanii to nigdy nie jest dobrze. To będzie Luis Alberto, tak jest. 84, przydatny w SBC. Czy poza nim coś wybitnego w tej paczce jeszcze było? No nic, absolutnie nic. Same jakieś tam 70. No i parę srebrnych kart. Duża złota paczka premium, no tutaj to już w ogóle nie ma co liczyć na wielkie trafy. No i Caputo. No Caputo, rzeczywiście, 75. Ale jedziemy dalej. Pierwsi zakwalifikowani, kolejne SBC. Mamy co przepalać, no jak widzieliście dużo tych trafów, duplikatów i tak dalej, no więc zrobiliśmy sobie tutaj jedna karta z Ligi Mistrzów, tego Restosa tam wykorzystaliśmy. No i głównie jakąś tam ligą niemiecką. Sprawa załatwiona. Ryzykujemy. Pierwsi zakwalifikowani. Złota paczka zawodników premium. No i oby tym razem wypadło z niej coś ciekawego. No ale wygląda na to, że nie było. Będzie karta z Ligi Mistrzów chociaż. 82, nie, 77. Rewelacja, Wendel, no. A w miarę grywalny, ale niezbyt nam potrzebny zawodnik. I co poza nim? Ho, Restos wraca jak bumerang. Dopiero co go przepaliliśmy. No ale chociaż poprzepalaliśmy sporo niewymiennych kart, a dostajemy karty wymienne. Także taki plus tego wszystkiego. No i na koniec zostawiliśmy sobie truskawkę na torcie, a więc ważne mecze. Na początek Levante Valencia. No i tutaj trzeba było wymienić dwóch graczy z Ligi Hiszpańskiej. Jeden złoty niewymienny, jeden brązowy. No a resztę jak leci załatwiliśmy pięcioma srebrnymi i brązowymi do tego kartami z Ligi Chilijskiej. Także wszystko mieliśmy w klubie.
Nic nas to nie kosztowało. No i jakaś tam mała paczka za to. Otworzymy wszystko na koniec tradycyjnie. Borussia Mönchengladbach, Bayern. Tutaj dwóch piłkarzy z jednego bądź drugiego klubu potrzebnych było. No jak widzicie, załatwiliśmy to napastnikami, a reszta jakieś brązowe, szwajcarskie karty i tak dalej, i tak dalej, plus duplikaty tam dla podniesienia, złote duplikaty dla podniesienia oceny ogólnej. Przepalamy. Złota paczka premium. No, rewelacja. Jedziemy dalej. <clears throat> Inter Roma. No, pojedynek rzymsko-mediolański. No i tutaj trzeba było dać minimum dwóch graczy z Serie A, trzech Włochów. No, daliśmy więcej, ale jak widzicie, to są karty niewymienne, a na dole jacyś tam gracze z Ligi Rosyjskiej. No i last but not least, wielkie derby Manchesteru, City kontra United. No i tu potrzebnych było dwóch graczy. Wymieniamy Bravo z Manchesteru City i Lingarda niewymiennego, którego trafiliśmy przed chwilą. No a do tego jakieś w większości niewymienne karty z Premier League. Także też darmówka. Przepalamy ten skład. No i zobaczymy za to paczka piłkarzy Electrum Prime, więc już taka przyzwoita w miarę. A za całość ważnych meczów złota paczka zawodników premium. No i czy szczęście nam wreszcie dopisze? No bo ostatnio nie jest najlepiej. Na początek ta mała paczka piłkarzy Electrum. No tutaj to raczej nie będzie wielkich trafów. No, otóż to, nie ma nawet karty rzadkiej złotej. Jest Grifo. No więc tak sobie, no ale też nie mieliśmy wielkich oczekiwań względem tejże paczki. Złota paczka premium jako druga. Tutaj też nie będzie karty rzadkiej. Jest serii. No, rewelacyjnie. Co poza serii? Może jakieś style gry. O, no i właśnie. Trafiliśmy cień. A cień w tej chwili chodzi po jakieś kilkanaście tysięcy. No proszę. 15, pewnie gdzieś w okolicach 13 tak jest, 12-13 tysięcy, więc był to niezły traf. Duża złota paczka premium, no to może jeszcze raz byśmy jakiś cień trafili? Nie, ale trafiliśmy ekrany tym razem.
Hiszpańskie, jak zwykle. Środkowy obrońca. No tak, Raul Albiol. No ale 83 karta przyda się do przepalania. No a czy jeszcze jakby jakiś cień albo myśliwy się trafił tutaj, nie byłoby źle. Gracze mocno tacy sobie. No nie ma myśliwego, ale jest motorniczy, całkiem przydatny styl gry, także nie jest źle. No i zostały nam dwie paczki i złota paczka zawodników premium. No może wreszcie trafimy. No ekrany będą, ale jakiś... Jest i walkout! Brazylia? LS Coutinho. Nie! To jest Neymar! Ojej, no więc warto było znosić te upokorzenia. No opłacały nam się ważne mecze. Neymar i to wymienny Neymar. No, no, no. <laughs> Spodziewałem się, że będzie to Coutinho, bo to zawsze jest Coutinho. A tu taka niespodzianka. No, powiem wam, coś niesamowitego. To jest zdecydowanie najdroższa karta, jaką trafiliśmy w FIFA 20. Zobaczmy co... No, jeszcze trafiliśmy do tego Harry'ego Maguire'a, także no, nie jest źle, ale <laughs> Neymar, no zobaczmy, na Xboxie kosztuje no ponad 800, no pewnie jakieś 820-830 tysięcy końców, no ale my oczywiście sobie Brazylijczyka w klubie zostawimy, no bo jakże nim nie grać. No, takie trafy chcemy mieć zawsze z ważnych meczów. No a na koniec jeszcze paczka piłkarzy Electrum Prime. Może i tutaj by jakiś teraz Messi dla odmiany wyskoczył. O, i nawet ekrany będą, no ale już bez walkoutu. No i jak zwykle Hiszpania, no tak, napastnik Hiszpania to będzie Borja Plexiglas, nasz ulubieniec, tak? Tak jest, Borja Plexiglas. Karta, którą uwielbiamy wręcz przepalać. No ale nie możemy być specjalnie smutni po poprzedniej paczce. No a tutaj też trafiliśmy legendę futbolu, panie i panowie, Sławomir Peszko. No cudownie, to był zdecydowanie najlepszy pack opening, jaki mieliśmy w FIFA 20. I w ten sposób się już z wami żegnamy. Trzymajcie się, na razie.